Panie i panowie, nastał wielki dzień. Wyprowadzamy się z Chloe dzisiaj do apartamentu w Burj Khalifie, w najwyższym budynku na świecie. Bierzemy naszą walizę i udajemy się na miejsca. Tam powiem wam więcej, o co chodzi, co, jak, gdzie, dlaczego. E, także zostańcie ze mną. E, jedziemy sobie autostradą. Zobaczcie przed nami największy budynek tam. Tam właśnie będziemy mieszkać. Dojechaliśmy, pan zabiera nasz samochód e, i my wchodzimy do środka. Zobaczcie, tu jest wejście, a na górze przede mną najwyższy budynek na świecie. Aż ciężko objąć kamerą, jak zwykle. Tutaj stoi Chloe. Cześć, Chloe. Od razu wchodzimy do środka. Tutaj mamy hotel Armani i Armani Residences. My będziemy mieszkać tutaj. Jesteśmy w korytarzu e, do naszego mieszkania i pierwsza bardzo ważna rzecz, tutaj wszystko było zaprojektowane przez Giorgio Armani, czy Armaniego. Tak wygląda korytarz i to się nazywa Invisible Doors. Tutaj ktoś mieszka, to są normalne drzwi do kogoś domu i one są jakby częścią ściany. Tu jest tylko kod, przykłada się ten czytnik, przykładamy i wchodzimy. Bum. <laughs> I wchodzimy do środka. No i jestem w apartamencie. Apartament tak samo jak y, cała tutaj, cały ten teren, cały korytarz, całe lobby jest zaprojektowany przez Giorgio Armaniego. E, mamy tutaj piękne widoki. Zaraz wam pokażę w ogóle więcej. Dopiero co przyszliśmy tutaj. E, taka mała ciekawostka od razu na początek. Zabrali nam walizkę i przeskanowali ją taką, takim skanerem jak na lotniskach, żeby tam czasami nie było jakiejś broni albo jakichś zabronionych substancji, nie wiadomo czego. E, także bezpieczeństwo jest tutaj na najwyższym poziomie, od razu widać. E, kolejna rzecz, <clears throat> tak sobie leżę i mam tutaj iPada, w którym steruję całym mieszkaniem tak naprawdę. Nie wiem do końca jeszcze, co tutaj jest w opcjach, ale za chwilę wam pewnie o tym powiem. Na razie widzę, że jest, e, można zamówić jedzenie sobie z restauracji. E, można kontrolować pokój, zaraz zobaczymy. Światła, zasłony. O, zasłony, czy mi się wydaje, czy można zas- zasłony iPadem zamknąć? Czekajcie. Oh yeah. Oh yeah. To jest dopiero bogactwo. Rozwalony na kanapie, leżę sobie, steruję sobie iPadem, zasłonami. Otworzymy je na razie, żeby nie było źle. Jeszcze mamy jasno, dlatego fajnie by było je otworzyć. Mega, mega fajne. Burj Khalifa w ogóle powstała w roku dwa tysiące dziewiątym, więc już ma dziesięć lat. E, troszkę od razu powiem wam, że widać, że jest wszystko lekko podpsute. Nie będę tutaj słodził, wszystko jest idealnie. Wiecie, jaki jest mój styl. Na przykład iPad jest dosyć porysowany, jak widać. E, nie wiem, czy to widać. Tutaj jakieś odpryski, nie odpryski, rysy wszędzie, trochę jest brudny. No cóż, to jest jakby prawdziwe życie.
W jakichś tam filmach reklamowych pokazują, że wszystko się błyszczy i tak dalej, no ale później tego się używa, no i z czasem to się po prostu robi, no zużyte, tak jak każdy inny dom. No dobra, w takim razie odprowadzimy was po mieszkaniu teraz, razem z Chloe. Zacznijmy od najważniejszego miejsca w każdym domu, a mianowicie od barku. Mamy tutaj selekcję różnego rodzaju alkoholi. Kawa, herbata też jest, ekspres na kapsułki, może sobie później wypijemy kawkę. E, jakieś szkło jest, lodówka pod spodem jest. Na wina, się, które się chłodzą w środku. E, białe wino musi być chłodne, czerwone w temperaturze pokojowej. E, idziemy dalej. Tutaj mamy jakby taką jadalnię, duży stół, cztery krzesła. E, i co? A i to chyba wszystko z tej strony. Dalej e, mamy tutaj głośnik, który też się łączy iPadem, wszystko iPadem. Tutaj mamy specjalne takie, nie wiem, czy widzieliście kiedyś, jak Arabowie piją kawę, mają takie malutkie filiżaneczki i taki duży dzbanek złoty. To jest taki zestaw właśnie. A tutaj mamy pracownię. Taki jakby gabinet. E, kolejny iPad. Ten iPad jest do drugiej części domu osobny. Tym iPadem kontrolujemy sypialnię, która jest dalej i wszystko tutaj. E, I głośnik można kontrolować dwoma. E, także tak wygląda miejsce do pracy. Widoki oczywiście piękne. Nie wiem, czy widać widok. E, ale widoki są w ogóle na pół miasta, dlatego że to jest tak zrobione, że każdy apartament jest w takim jakby półokręgu zrobiony, żeby zmaksymalizować widok. Bo jeżeli mamy apartament w ten sposób zrobiony, to są szyby, to widzimy wszystko dookoła praktycznie. I tak samo wygląda ten apartament. Jak pokażę wam wszystko, to wrócimy się do salonu i pokażę wam gwóźdź programu, widok na fontanny dubajskie. A teraz idziemy do sypialni. Tak wygląda sypialnia, proszę bardzo. Łóżko jest y, największy rozmiar, jaki tylko może być. E, to jest prawdopodobnie nawet nie king size, tylko Kalifornia chyba to jest jeszcze większy rozmiar niż king size. E, co? Lampy, nie lampy, fotel, oczywiście ogromne okna, które też można zamykać i otwierać e, iPadem. I za nami jest łazienka, główna łazienka, bo przy wejściu jest jeszcze łazienka dla gości.
Here's the bathroom. There's a tub. So if you wanna go extra fun, you can climb up this ladder as well.
Yeah, this is for towels. <laughs>
<laughs> Yeah, and there's uh, two sinks. So you can brush your teeth, you, and I can brush my teeth here. Very nice. And here is toilet. Dobre. And here's the shower.
One from the ceiling, one from the shower, and it could be your microphone as well.
No i to było na tyle, jeżeli chodzi o to mieszkanie. Tutaj mam jeszcze po drodze, pokażę wam, tu jest szafa taka duża, do której się wchodzi, ale to już taki bajer tak naprawdę. E, najfajniejsze jest to właśnie, że jest, wszędzie są okna, jest bardzo dużo okien dookoła i widok jest dosłownie na pół miasta. Jesteśmy z powrotem w salonie teraz e, i pokażę wam, jaki jest widok przede mną. Przede mną widać może nie calutkie fontanny, ale widać koniec, ostatni jakby taki blok tych fontan, gdzie będziemy mogli sobie obejrzeć wieczorem, już niedługo, bo jest już popołudnie, e, pokaz. Tu jest fontanna, a tu zaraz obok jest opera w Dubaju. Mamy widok na operę też. Nie no, powiem wam naprawdę, życie bogacza mieszkającego w najwyższym budynku na świecie jest wspaniałe. Pewnie się zastanawiacie, skąd ja, Paweł Gołdych, się tutaj wziąłem. Przecież nie jestem milionerem. A, zaraz wam o tym powiem. Czekajcie, najpierw trzeba zobaczyć cały budynek, więc pójdziemy sobie e, na basen i pójdziemy sobie na siłownię. Jestem ciekaw, jak to wszystko tam wygląda. E, a później jest naprawdę mega fajna rzecz tutaj, taka prawdziwie vipowska. Jest osobne wejście dla mieszkańców Burj Khalify do Dubai Mallu. Nie trzeba w ogóle stąd wychodzić, jest tunel, który prowadzi prosto do Dubai Mallu. Chciałbym razem z wami tam się przejść i zobaczyć. Także idziemy najpierw na basen. Jesteśmy na basenie. Tak mniej więcej wygląda basen. Nie chcę ludzi pokazywać, ale tutaj mamy na górze widok. Boom. Idziemy teraz zobaczyć siłownię. Nie wiem, czy teraz zrobię workout, bo jakoś mi się nie chce jeszcze, może bardziej wieczorem, ale zobaczymy, jak wygląda siłownia tutaj. Powinna być jakaś super, ale to się zaraz okaże. Hmm. Powiem wam, że jest mniejsza niż myślałem i są same maszyny. No szczerze mówiąc, spodziewałem się czegoś lepszego po, wiecie, no Burj Khalifie, to jest wszystko niby najlepsze z najlepszych, a tutaj średnio, jeżeli chodzi o siłownię, naprawdę średnio. Siedzimy sobie i słuchamy wszystkich piosenek, które mają Burj Khalifa w nazwie. E, jest jedna niemiecka, jedna koreańska. Jeżeli jest jakaś amerykańska, to dajcie znać w komentarzu. Ciekawy jestem. Wiecie co, im dłużej to jestem w tym apartamencie, tym bardziej widzę, że w momencie projektowania tego wszystkiego Giorgio Armani miał świra na punkcie Invisible Doors. Wszystko musi być <laughs> niewidzialne. Wszystko jest zrobione tak, że zamykamy i to jest po prostu zwykła ściana. Wszystko. Zobaczcie, z tej strony mamy telewizor. Jakiś zwykły mały, bo wtedy to był pewnie duży. <laughs> I zamykamy i to nie ma tego, nie? Wszystko jest w ten sam sposób zrobione. Tutaj, tu jest przejście do kolej, kolejnych pokoi i też zamykamy. I to są drzwi w kolorze ściany, które mają być takim przedłużeniem ściany i nagle nie ma w ogóle drzwi, nie ma ten, nie ma pokojów. Także widzę, że poleciał ostro w niewidoczne drzwi. Wszędzie wszystko jest tak zrobione, nawet szafy. Tu jest szafa, zobaczcie, to jest taka tak naprawdę kuchnia. I ta kuchnia jest taką niby szafą, która jest też jakby niby niewidzialna, że nie ma osobnego koloru i tak dalej, tylko jest to samo, a tu w środku, proszę bardzo, zlew, kuchnia i tak dalej, nie? Zaczął się pierwszy pokaz fontan. Ja sobie stoję w oknie, popijam sobie whisky i proszę bardzo, fontanny przy Burj Khalifa. Więc skąd tutaj się wziąłem i jak to jest, że jestem w Burj Khalifie i tutaj pomieszkam przez, nie powiedziałem to wcześniej, ale oczywiście tylko jedną noc, bo <laughs> wiadomo, więcej byłoby za drogo. To jest apartament wynajęty przeze mnie na Airbnb i udało mi się go wynająć dlatego, że jakiś czas temu podlinkowałem w opisie taki link, który daje wam zniżkę i dzięki temu, że wy klikacie i odbywacie jakąś tam podróż, gdzie używacie Airbnb jako swojego mieszkania, ja dostaję też jakiś tam zysk z tego. Czyli jest zniżka dla was i jakieś kredyty do wykorzystania na serwisie Airbnb dla mnie. Um, to wisiało u mnie na kanale długi czas, uzbierało mi się dużo pieniędzy i dzięki temu właśnie wystarczyło mi na jedną noc w takim mega luksusowym apartamencie. Jedna noc tutaj kosztuje tysiąc pięćset złotych. Ja to mam za darmo dzięki temu, że właśnie są te kody. Polecam wam. Po pierwsze dlatego, że klikając w taki link macie zniżkę do tam dziewięćdziesięciu pięciu złotych, a po drugie możecie sami takie linki dawać znajomym i wtedy zarabiać na tym pieniądze. Tak mniej więcej na jednym takim linku, jeżeli ktoś w niego kliknie i faktycznie coś zabukuje na Airbnb, dostaje się wtedy pięćdziesiąt złotych dla siebie, czyli wy dostajecie stówę, a ja dostaję pięć dych. Myślę, że dobry deal dla obydwu stron i dzięki temu tutaj właśnie jestem. To jest wspaniała sprawa. Podlinkuję oczywiście ten sam link w opisie, więc naprawdę polecam Airbnb. Nie tylko dlatego, że nie wiem co, że mam tutaj kredyty i tak dalej, ale też dlatego, że mieszkając w Airbnb, na przykład byłem w Japonii, w Osace, mieszkałem nie w jakimś nudnym, zwykłym hotelu w stylu typowo zachodnim, tylko mieszkałem w prawdziwym mieszkaniu Japończyka, gdzieś w normalnej takiej mieszkalnej dzielnicy w środku Osaki i czułem się przez chwilę, gdybym, jakbym tam naprawdę żył. Poczułem ten styl życia Japończyków. I to nie jest możliwe z hotelami, tylko w Airbnb jest coś takiego możliwe, dlatego wam to polecam. Olać kody nawet, olać wszystko inne.
Yy, sam fakt, że mieszkasz w autentycznym miejscu osoby z danego, z danego kraju, gdzie możesz poczuć tą kulturę, możesz poczuć ich styl życia, to jest naprawdę wspaniałe. Do tego dochodzi fakt, że Airbnb się bardzo opłaca, jeżeli jest więcej niż tam jedna, dwie osoby, bo często są mieszkania całe, w których jest na przykład miejsce na siedem osób, dziesięć osób i po rozbiciu ceny tego mieszkania na poszczególne osoby wychodzą śmieszne sumy typu trzydzieści złotych, czterdzieści złotych za osobę, czy pięćdziesiąt, a mieszkania są wspaniałe, naprawdę wspaniałe czasami. Gdzieś tu podlinkuję naszą ogromną willę na Bali, gdzie było miejsc na, już nie pamiętam ile osób, ale bardzo wiele osób i cena na osobę wychodziła strasznie, ale to strasznie niska za willę z basenem, z kuchnią. Sama kuchnia była większa niż całe moje mieszkanie w Dubaju, więc uważam, że to jest świetny pomysł. Polecam, klikajcie w link, rejestrujcie się w Airbnb, dostaniecie zniżkę, a dzięki temu ja też będę mógł nagrać w przyszłości filmy takie jak ten z jakichś bardzo ciekawych miejsc. Moim marzeniem jest na przykład wynajęcie kiedyś zamku na jedną noc, czy czegoś takiego. Także czas udać się do Dubai Mallu teraz, przedostać ten sławny vipowski tunel. Idziemy prosto tam i zobaczymy, jak to wygląda. Wyszliśmy z windy, są jakieś drzwi tutaj. Mamy przycisk bezdotykowy. Bym. Okej. Dubai Mall Link. Do przodu. Wciskamy kartą i dopiero wtedy możemy wejść. Jeszcze jeden ten przycisk na kartę. Wszystko jest mega bezpiecznie zrobione. Dobra, wychodzimy w jakiś korytarz. Tu jest kolejka, żeby wjechać na Burj Khalifa do góry, gdzie turyści jeżdżą. Mamy korytarz obok tej kolejki. Tutaj, proszę bardzo. Nie wiem, ile już minęło czasu. Myślę, że łącznie będzie z dziesięć minut. Ciągle jesteśmy w drodze. Jesteśmy na tym takim pasie jakby ruchomym i cały czas jest kolejny zakręt, kolejny jakiś róg i tak dalej. I ciągle trzeba iść do przodu, do przodu, do przodu. Dobra, okej. Mamy bez-, bezpośrednie połączenie z Dubai Mallem, ale to nie jest tak, że to trwa minutę i jesteś w Dubai Mallu. Naprawdę trzeba się nachodzić. A teraz przechodzimy przez sklep z pamiątkami. Zobaczcie tutaj małe Burj Khalify pamiątkowe. I dopiero za tym sklepem jest wyjście. I proszę bardzo, jesteśmy w Dubai Mallu wreszcie. A teraz czas coś zjeść w Dubai Mallu. Dzisiaj w menu mamy teriyaki spicy chicken don, czyli taki powiedzmy kawał mięsa polany ostrym sosem e, teriyaki z troszkę różnymi rodzajami warzyw na ryżu. I oczywiście ramen, tantan ramen, taki ostry, fajny, dobry ramen. Co mam więcej o nim powiedzieć? Jemy! Zrobiliśmy jeszcze po drodze małe zakupy i wracamy do naszego apartamentu. I znowu mamy taki mini maraton tym długim tunelem. Jesteśmy już przy samym końcu, czyli teraz trzeba tylko przeciągnąć kartą. Chloe, czyń honory. Boom.
Eee, proszę bardzo. Jesteśmy z powrotem w naszym e, apartamencie i zobaczcie, co w ogóle odkryłem na iPadzie. E, mamy tutaj kamerę. E, to jest kamera, która e, jest zamontowana w drzwiach, że można sprawdzić, kto jest przed drzwiami na przykład. Jeżeli ktoś przyszedł z jakąś przesyłką, czy z czymś tam, czy ktoś w ogóle puka do drzwi. Sprawdzamy sobie na tej kamerze. O, okej, to jest koleś z McDonalda. Dobra, wpuszczę go. Oglądamy jakiś losowy film na B B C i okazuje się, że nie da się Netflixa w ogóle odpalić tutaj, bo po prostu ten system jest chyba zbyt stary. Nie wiem, nie ma takiej opcji po prostu. Więc widzicie, wszystko ma swoje plusy i minusy. A tymczasem my powoli idziemy spać i widzimy się prawdopodobnie jutro rano. Oh. No i obudziliśmy się następnego dnia. Czas powoli się stąd zbierać. Doba hotelowa się kończy. Zbieramy nasze manatki, jedziemy do domu. Żegnamy się. Hej, Namu. Zachowuje się, jakby już nas nie znał. Kot jak to kot, już nas pewnie zapomniał po tym jednym dniu. A ja się z wami żegnam na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jak macie jakieś pytania, dajcie je w komentarzach. Jeszcze raz zachęcam do używania Airbnb na wycieczki, dlatego że jest to wspaniałe doświadczenie. Ja tak często robię i nigdy nie żałowałem jeszcze. Link w opisie, tak jak mówiłem wcześniej. Pamiętajcie, dostajcie od tego jeszcze zniżkę i na razie.